Witam Was 27 września. Godzina jest wpół do dziewiątej. Więc pytają się mnie dosyć często ci, którzy oglądają moje filmiki jak gdyby po raz pierwszy, od ilu lat trenuję. To właściwie nie ma żadnego znaczenia. Co prawda ludzie są tacy, którzy mówią, jest taki rozpowszechniony pogląd, że mięśnie mają swoją pamięć mięśniową. No ale mięśnie nie mają tej pamięci. <laughs> Jeżeli przestajemy trenować, to mięśnie już nie rosną, zaczynają się zmniejszać. Nasza sprawność i siła tych mięśni też już zaczyna się zmieniać, zmniejszać. Jemy więcej, zaczynamy obrastać tłuszcz. Potem jest nam z wiekiem coraz trudniej ten tłuszcz tracić. Moje starty <clears throat> rozpoczęły się w roku 2007, ale do tych startów przymierzałem się właściwie jak gdyby przez całe swoje życie i zawsze miałem jako tako, wyglądałem na kulturystę. Moja sylwetka wzbudzała zainteresowanie, <clears throat> u niektórych nawet podziw. Także aby utrzymać sylwetkę, trzeba po prostu trenować. Są <clears throat> jednostki, które właśnie z powodu swoich genów są zawsze chude, tak zwani ektomorficy, bodajże tak to się nazywa. No, cechują się właśnie niskim poziomem tkanki tłuszczowej, także nie martwcie się tym, że gdy zaczniecie się odchudzać, to będziecie później chorzy, niezdrowi. Są ludzie, którzy są z natury bardzo chudzi, mięśnie mają bardzo twarde i żyją. W kulturystyce zresztą najważniejsza jest wytrwałość. Trzeba trenować, aby podtrzymywać to, co się zdobyło i walczyć o O to, aby przezwyciężać niechęć do dużego wysiłku, gdyż właśnie ten większy wysiłek powoduje to, że te mięśnie zaczynają po prostu rosnąć i nasza siła i sprawność jest większa. No, borykam się od dłuższego czasu, od ponad roku, z tą bólami barków i zanim zawisnę na tym drążku, to muszę się trochę poruszać i pierwsze po prostu powtórzenia są trudne, ale potem jest trochę lepiej. W następnej serii będzie jeszcze lepiej, ale później po czwartej serii już ta moja poprawa się kończy, a po 5 seriach to już jestem właściwie niezdolny do wysiłku. <clears throat> Trochę mi się beka po śniadaniu. A i po wysiłku potem już nie jestem zdolny do następnego treningu, do kontynuowania tych ćwiczeń i ta obręcz barkowa jest po prostu taka nabrzmiała, że muszę mieć przerwę odpoczynkową. Dzisiaj oprócz tego, co robię, co mam robić? <clears throat> Mam mieć trening przysiadów. Od kilku dni powróciłem do ćwiczeń z barkami, z obręczą barkową, znaczy uznaję je po prostu za konieczne. Mam tą trochę mocniejszą gumę. Teraz rozpoczynam od tego słabszego, bolącego barku. To bark się poprawia, to znaczy moje możliwości się poprawiają. Robię ruch kontrolowany. Kontrolowane opuszczanie. Lekko mi tam przy podniesieniu ponad poziom głowy, znaczy się bardziej do pionu, to mi tam lekko chrupie. Podobno nie ma chrupać według niektórych rehabilitantów YouTube'owych.
Gdy nie podniosę do odpowiedniego pionu, to tego chrupania nie mam. I na razie się stosuję do tego, aby tego chrupania nie było. I potem robię jeszcze to. Robię tego po 12 powtórzeń. I to ćwiczenie na barki wykonuję głównie po wznosach nóg na drążku, po tych 5 seriach. A dzisiaj to tak wyjątkowo dla pokazania, co robię i co staram się kontynuować, ponieważ najważniejsze jest nie tylko zacząć, zrobić 1, 2, a nawet trenować tydzień, a potem przestać. I teraz przejdę na drążek. Pokażę swoją <laughs> formę fizyczną. I opuszczam też ręce powoli, z tego względu, że po prostu jest ten dyskomfort w barku.